Wzbudzanie zazdrości u ex to jest kontrowersyjny temat, który z jednej strony może działać naprawdę bardzo dobrze i może odwrócić tą sytuację, w której jesteś o 180 stopni, sprawić, że twój ex zacznie za tobą biegać, ale z drugiej strony bardzo rzadko ludzie robią to dobrze. Można tutaj popełnić mnóstwo błędów i tylko pogorszyć swoją sytuację. Na tym filmie powiem Ci, kiedy warto, a kiedy nie warto wzbudzać zazdrości u ex oraz jak dokładnie to zrobić. Zacznijmy od tego, że wzbudzanie zazdrości, mimo że potrafi być piekielnie skuteczne, to jednak zdecydowanie nie powinno być podstawą całej strategii odzyskiwania tej osoby. Pamiętaj, że twój związek nie rozpadł się bez powodów, tam coś wcześniej nie zadziałało, dlatego jeśli naprawdę zależy ci na tym, żeby odzyskać tą ukochaną osobę nie na chwilę, ale na stałe, to jedyną taką słuszną drogą jest przede wszystkim zrozumienie głębokich przyczyn rozstania, wyeliminowanie tych przyczyn, zdobycie dodatkowych umiejętności związkowych i praca nad sobą. Tak wygląda w bardzo dużym skrócie ten schemat. I w tym całym schemacie wzbudzenie zazdrości to jest tylko jeden mały element układanki, jeśli chodzi o wzbudzanie uczuć w twoim ex i to zawsze warto to zrobić tylko w ostateczności, kiedy normalnie wzbudzanie uczuć nie idzie po twojej myśli. Pozwól, że przedstawię to jeszcze bardziej dobitnie przykładowo. Jeśli na przykład twój ex zerwał z tobą dlatego, że na przykład za dużo siedziałeś w telefonie, było zdecydowanie za dużo zazdrości po twojej stronie i bardzo dużo się kłóciliście, to wzbudzenie zazdrości i ożywienie tych uczuć, które kiedyś tam były między wami, nie jest receptą na rozwiązanie tych wszystkich problemów, które mieliście przed rozstaniem. To jest naprawdę bardzo ważne, więc musiałem to zaznaczyć. A teraz poznaj 5 najważniejszych zasad wzbudzania zazdrości. Pierwszą, najważniejszą zasadą wzbudzania zazdrości jest to, że to musi być element większej strategii. Nie możesz jednego dnia prosić o powrót, a drugiego dnia pokazywać, że zaraz się zaczniesz z kimś spotykać, bo nie jesteś w tym wiarygodny. Dlatego jeśli wzbudzanie zazdrości ma zadziałać, to najpierw trzeba sobie przygotować pod to grunt. Najpierw musisz stać się chociaż lekkim wyzwaniem dla swojego ex, pokazać, że już się przestajesz odzywać, że już nie zabiegasz, że zaczynasz żyć swoim własnym życiem, a dopiero później subtelnie pokazywać, że ktoś inny może się o ciebie starać. Tylko wtedy ma to prawo zadziałać. Jeśli jednocześnie będziesz wysyłał mieszane oznaki zainteresowania na zasadzie kocham cię, chcę do ciebie wrócić, ale patrz, ktoś się o mnie stara, w każdej chwili mogę wejść w inny związek, to twój ex i tak będzie czuł, że ma to wszystko pod kontrolą i że to nie jest prawdziwe zagrożenie. Zasada numer 2. Bardzo ważne jest, żeby pokazywać tylko zagrożenie, że zaraz możesz wejść w nowy związek albo zaraz możesz pójść z kimś innym do łóżka, ale nie, że to już się wydarzyło, bo jeśli tak się stanie, to to może zablokować twojego ex na to, żeby zrobił jakikolwiek krok w twoim kierunku, no bo już jest za późno. Dlatego nigdy nie mów, że jesteś już w innej relacji, że już z kimś sypiasz, tylko raczej warto pokazywać, że coś zaraz może się wydarzyć. Zasada numer 3. Musisz bardzo uważać, żeby nie zbyt bezpośrednio wspominać ex o tym, że ktoś się pojawił w twoim życiu, że z kimś zaraz możesz zacząć się spotykać, bo im bardziej będziesz się z tym obnosił, tym mniej wiarygodne to będzie. Najlepsze efekty będziesz miał wtedy, kiedy twój ex będzie widział takie wskazówki, że coś się może dziać w twoim życiu i jego wyobraźnia zrobi całą robotę. Zasada numer 4. Zdecydowanie lepiej będzie działało to, że ktoś będzie okazywał tobie zainteresowanie, niż to, że ty okazujesz komuś zainteresowanie. Twój ex będzie dużo bardziej zazdrosny, kiedy zobaczy że to pod twoim zdjęciem na social mediach pojawia się jakiś komentarz osoby, która jest ewidentnie tobą zainteresowana albo który sugeruje, że się niedługo widzicie, niż twój komentarz pod zdjęciem innej atrakcyjnej osoby. Tutaj działa zasada tak zwanego social proof. Jeśli inni atrakcyjni partnerzy zabiegają o ciebie, to znaczy, że ja straciłem coś wartościowego. Piątą, ostatnią zasadą, o której musisz pamiętać, jest to, że wzbudzanie zazdrości raczej powinieneś sobie zostawić jako taki as w rękawie, a nie od razu używać tej zagrywki jako twojej głównej strategii. Zdecydowanie lepiej na samym początku jest spróbować normalnie, standardowo stawać się wyzwaniem poprzez ograniczenie kontaktu, ograniczenie zainteresowania, jakie pokazujesz i stopniowe później po czasie odnawianie lub intensyfikowanie znajomości. Tutaj nie mam teraz czasu na rozwinięcie tej strategii, mówiłem o tym w innych filmach na tym kanale. I dopiero wtedy, jeśli tutaj jest jakiś opór, jeśli to nie idzie po twojej myśli, to wtedy możesz skorzystać z tego asa w rękawie i rzeczywiście zacząć wzbudzać zazdrość w twoim ex. Ok, a teraz konkrety. Poznaj cztery takie podstawowe strategie wzbudzania zazdrości. Pierwszą strategią, taką najbardziej oczywistą, być może też najmniej odkrywczą, ale mimo wszystko bardzo, bardzo mocną przy odrobinie szczęścia, jest po prostu umawianie się na randki z innymi osobami po to, żeby w założeniu, że okej, może staram się odzyskać ex, ale żyję swoim życiem, jeśli nie uda mi się odzyskać ex, albo w międzyczasie poznam kogoś, kto jest bardziej wartościowy, to po prostu wejdę w nowy związek. I z takim założeniem umawiasz się na randki z innymi ludźmi, zakładasz jakiś profil na portalu randkowym i tak dalej i wychodzisz na te randki, na miasto, przechadzasz się ulicą, idziesz do restauracji w centrum waszego miasta i tak dalej. To daje ci całkiem spore szanse na to, że albo twój ex gdzieś tam cię zobaczy, albo znajomi twojego ex, albo właśnie wspólni znajomi też cię zobaczą i powiedzą o tym twojemu ex. I to jest coś, co wymaga rzeczywiście odrobiny szczęścia, ale w tej całej historii moich konsultacji to działa naprawdę rewelacyjnie. Niejednokrotnie słyszałem o tym właśnie, że w sytuacji, kiedy mój klient, z którym rozmawiałem, mój podopieczny, spotkał na mieście swojego ex, kiedy był na randce, to nagle jakby wszystko się zmieniło o 180 stopni. Nagle ex na własne oczy, kiedy zobaczył, że ten jego niedawny partner może zaraz wejść w jakiś nowy związek, zaczął okazywać dużo więcej zainteresowania. Tutaj oczywiście wymaga to dużo szczęścia, ale to też rodzi takie bardzo dobre podejście, czyli nie czekasz na swojego ex w nieskończoność, nie siedzisz z założonymi rękami, to nie jest twoja jedyna opcja, jaką masz, tylko wręcz przeciwnie. Zakładasz, że super, to jest wartościowa osoba, warto o nią walczyć, chcesz zrobić wszystko, co w twojej mocy, żeby ją zdobyć, ale nie czekasz i nie siedzisz z założonymi rękami, bierzesz życie w swoje ręce i jeśli w międzyczasie spotkasz kogoś nowego, to wejdziesz sobie w nowy związek. To jest najbardziej zdrowe podejście, jakie zdecydowanie Ci polecam i przy okazji to też będzie idealny sposób na to, żeby naturalnie wzbudzić zazdrość w Twoim ex. Druga strategia, o której powiem, jest dużo prostsza i nie wymaga umawiania się na randki. Wystarczy, że zrobisz pewien trik w mediach społecznościowych. Mianowicie, kiedy wstawisz jakieś swoje zdjęcie, na dowolne medium społecznościowe, najlepiej takie, na którym ex ma największe szanse na to, żeby cię obserwować, albo znajomi twojego ex mają największe szanse na to, żeby cię obserwować. I pod tym zdjęciem powinien pojawić się komentarz osoby, która jest tobą ewidentnie zainteresowana i ten komentarz jeszcze dodatkowo wskazuje, że w bardzo krótkim czasie niedługo się zobaczycie. Ten komentarz może brzmieć na przykład tak. Wow, świetnie wyglądasz. Ubierz się tak na jutro i do tego jeszcze buziak na końcu. I tym sposobem właśnie pokazujesz, że niedługo spotkasz się z tą osobą i ta osoba jest tobą zainteresowana, więc jeśli ex zobaczy taki komentarz, to to naprawdę może wzbudzić dużo zazdrości i on nie wie, że to jest sfabrykowane przez ciebie, że to jest jakby za twoją namową ktoś zostawi ci taki komentarz, więc to naprawdę może poruszyć emocje tej osoby. Trzecią strategią, która dodatkowo nie będzie wymagała pomocy żadnej innej atrakcyjnej osoby płci przeciwnej, jest wrzucenie fotki na jakieś twoje media społecznościowe, znowu najlepiej takie, które będą miały największe szanse na to, że twój ex albo znajomi twojego ex zobaczą tą fotkę. Fotkę z okoliczności, w której najprawdopodobniej nie jesteś sam. Przykładowo idziesz do bardzo eleganckiej restauracji, elegancko ubrany czy ubrana, albo w jakieś romantyczne miejsce typu jakieś jezioro przy zachodzie słońca, gdzie trzymasz sobie lampkę wina, oczywiście bezalkoholowego, i ty na tym zdjęciu jesteś sam, ale ktoś ci to zdjęcie ewidentnie robi. Oczywiście możesz to zrobić nawet ze statywu tak naprawdę, albo poprosić jakiegoś kelnera w takiej restauracji, ale mimo wszystko dodajesz zdjęcie, gdzie wyobraźnia twojego ex dopowie sobie resztę. Co ty tam robisz? Z kim ty tam poszłaś czy poszedłeś? Najprawdopodobniej oczywiście będziesz podejrzewany o to, że już zacząłeś się z kimś spotykać, ale tej pewności nie ma, więc znowu może się pojawić taki pośpiech, takie ponaglenie, o Boże, jeśli teraz coś zrobię, to zaraz mogę stracić tą osobę na zawsze. Więc to znowu jest bardzo dobra strategia. I poza takimi podstawowymi strategiami jest jeszcze wiele, wiele sytuacyjnych strategii, które możesz wykorzystać w zależności od tego, jak konkretnie wygląda twoja sytuacja. Tutaj mógłbym sporo na ten temat opowiadać, natomiast pozwól, że podzielę się z tobą jedną taką konkretną, która teraz mi przychodzi do głowy i wiąże się ona z historią. Wyobraź sobie, że jakiś czas temu, kiedy jeszcze bardzo dużo konsultacji prowadziłem, zgłosił się do mnie właśnie taki mój klient, który wcześniej sam zerwał ze swoją ex, bo przeszkadzały jej kilka rzeczy w tej dziewczynie, to się trochę wypaliły uczucia, ale potem wydarzyło się coś, co sprawiło, że nagle jemu na maksa zaczęło zależeć. I mimo tego, że był totalnie pewny, że już nigdy nie będzie z tą dziewczyną, to w bardzo szybkim czasie ta sytuacja odwróciła się o 180 stopni. No jak myślisz, co się wydarzyło? Oczywiście tamta strona nieświadomie wzbudziła zazdrość, czyli tak naprawdę rzeczywiście zaczęła się z kimś spotykać, więc mojemu klientowi zaczęło nagle na maksa zależeć, zaczął się starać, ale oczywiście to już nie działało, bo tam rzeczywiście ktoś był. No i teraz wpadł niemalże w taką desperację i za wszelką cenę chciał odzyskać tą dziewczynę. Bardzo mocno te uczucia się u niego wzmocniły. No i teraz pytanie brzmi, co dokładnie zrobiła ta dziewczyna? Czy po prostu weszła w inny związek? No nie, tutaj historia była dużo, dużo ciekawsza. To, co się wydarzyło, i to oczywiście nie był żaden trik wymyślony przez nią, to wszystko wyszło samo z siebie naturalnie i ty sam możesz wykorzystać dokładnie tą samą sekwencję zdarzeń, to do tego mojego klienta, który sam zerwał na początku, Zadzwoniła siostra tej dziewczyny i powiedziała coś takiego: słuchaj, muszę ci coś powiedzieć na temat X, na przykład nazwijmy ją Beaty, czyli twojej ex, tylko musisz mi obiecać, że nigdy ona się nie dowie, że to wiesz ode mnie. Zgoda? No i ten mój klient oczywiście obiecał to, po czym ta siostra Beaty powiedziała coś w stylu: okej, wiesz, że ja zawsze wam kibicowałam, bardzo ciebie lubię i chciałabym, żebyście byli razem. Nie wiem, czy ty jeszcze cokolwiek czujesz, więc jeśli nie, no to nic z tym nie rób, ale musisz wiedzieć, że teraz moja siostra poznała jakiegoś super przystojnego gościa, no i zaczynają się spotykać, więc jeśli ty teraz nic nie zrobisz, to prawdopodobnie stracisz ją na zawsze. I jakby zrób z tym, co chcesz, tylko proszę cię, nie mów Beacie, że wiesz to ode mnie. I koniec, w sensie koniec takiej informacji, jeden telefon. I po tym telefonie mojemu klientowi odbiło, więc w sensie to pokazuje, jak czasami potężne potrafi być wzbudzenie zazdrości zrobione w odpowiednim momencie, bo tam oczywiście wcześniej naturalnie ta ex tego klienta rzeczywiście przestała się odzywać, rzeczywiście przestała okazywać zainteresowanie. Wszystko przez przypadek wyszło książkowo i dlatego te uczucia totalnie się ożywiły. Jeśli natomiast sam czujesz, że jesteś w sytuacji, gdzie straciłeś miłość swojego życia, taką naprawdę wartościową osobę, o którą warto się starać, to być może kwalifikujesz się do naszej pomocy, do pomocy mojego Instytutu Psychologii Związków. Nasza firma specjalizuje się właśnie w takich sytuacjach, gdzie jedna strona już totalnie nic nie chce, mówi, że na 100% nie kocha, już nigdy nie będziecie razem, ale ty czujesz, że to była wartościowa osoba, że warto się o nią postarać i w takiej sytuacji, kiedy zaczniesz robić to, co działa, będziesz miał naprawdę dużo większe szanse, nawet jeśli pozornie tych szans nie ma praktycznie w ogóle. Przerabiałem to przez kilkanaście lat prowadzenia konsultacji w takich sytuacjach i oczywiście nigdy nie możemy obiecać, że na pewno się uda, ale z zera szans będziesz miał tak między 20, a nawet 60-70% szans, w zależności od konkretnie sytuacji, w jakiej jesteś. Więc jeśli chciałbyś wejść do takiego programu terapeutyczno-mentoringowego, w którym powiem Ci krok po kroku, co zrobić i jesteś gotowy na to, żeby naprawdę zacząć głęboko nad sobą pracować, żeby przyjrzeć się temu, co wcześniej nie zadziałało w waszej relacji, poprawić to, co nie działało, zdobyć nowe umiejętności związkowe, zacząć pracować nad sobą, bo to tak naprawdę jest esencją naszej skuteczności całej naszej metody. My w 3 miesiące z ciebie zrobimy praktycznie idealnego partnera, dużo się nauczysz, przeciśniemy cię przez całe nasze programy treningowe, przez indywidualne konsultacje, warsztaty z ekspertami, z NVC, nawet z trenerem personalnym, dietetykiem i tak dalej. Mamy cały zestaw rzeczy, na które zwracamy uwagę i oczywiście podpowiemy Ci krok po kroku za rękę, co robić. Możesz dzwonić za każdym razem, kiedy coś nowego się wydarzy, żeby aktualizować strategię i to da Ci największe szanse na to, że rzeczywiście odzyskasz tą osobę. Oczywiście niestety nie pomagamy w każdej sytuacji. Jeśli twój ex jest już w nowym związku i mieszka w innym kraju i zablokował cię na wszystkich możliwych frontach, to pewnie nic się nie da zrobić, ale na przykład jeśli macie razem dzieci, mieszkacie blisko siebie, widujecie się gdzieś regularnie przy okazji, albo po prostu byliście bardzo długo w związku i ewidentnie dużo was łączyło, prawdopodobnie jest ogromna szansa, że jeszcze coś się da uratować, nawet jeśli teraz ex jest totalnie wycofany i absolutnie nic od ciebie nie chce, to jednak przez odpowiednie działania da się to odwrócić bardzo często. Więc jeśli chcesz sprawdzić, czy kwalifikujesz się do naszego programu, to wejdź na stronę instytutzwiązków.pl i umów pierwszą bezpłatną konsultację, a my tak szczerze ocenimy to, czy twoja sytuacja jest rokująca, czy jest w ogóle sens próbować to zrobić, czy nie. Często nawet jeśli nie ma sensu, bo jest już za późno, to taka praca nad tym, co poszło nie tak i zdobycie tych najważniejszych umiejętności, nawet bez potrzeby odzyskiwania ex, często jest bardzo dobrym pomysłem, bo dzięki temu kolejny twój związek będzie miał dużo większe szanse na to, że jednak przetrwa do końca życia, że będzie dużo wyższej jakości, będzie mniej kłótni, będzie zdecydowanie szczęśliwszy. Więc warto włożyć tą pracę w siebie, dla siebie, mieć absolutnie pewność, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, że zawalczyłeś o tą miłość swojego życia. To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia. Robert Marchel, instytutzwiązków.pl.